You cats keep beating up your
John Forbes Nash Jr. urodzony 13 czerwca 1928 w Bluefield w Virginii, amerykański matematyk i ekonomista. Za młodu był ciężkim dzieckiem, albo to tak ujmę, samotnym. Kiedy jego koledzy bawili się w piaskownicy, bądź grali w piłkę, John miał lepsze pomysły, rozmyślał nad różnymi teoriami i zabawami, co później się okazało genialnym posunięciem. John nie miał kolegów, miał tylko siostrę i rodziców. W ramach ciekawostki dopowiem, iż gdy był mały, kazał swojej siostrze usiąść na krześle podczepionym do baterii, co się źle skończyło. Lubił się znęcać nad mrówkami i mniejszymi od siebie zwierzakami. Ojciec Nash też miał ciężkie dzieciństwo, ale się z tego wyrwał i studiował inżynierię elektryczną. John na początku chciał iść w ślady ojca, lecz z czasem to minęło, bo zdał sobie sprawę, że ma szansę zaistnieć w świecie matematyki. W szkole Nash nie przejawiał swojego pełnego geniuszu, bo nauczyciele nie potrafili go dostrzec, a chłopiec nie był zbyt rozmowny. Gdy dorósł, prowadził badania nad teorią gier. Wprowadził koncept równowagi w grach niekooperacyjnych nazwany od jego nazwiska równowagą Nasha. Był współlaureatem Nagrody Banku Szwecji imienia Alfreda Nobla w dziedzinie ekonomii w 1994 roku. Nagrodę dostali wówczas także zajmujący się teorią gier Reinhard Selten i John Harsanyi. W latach 50. pracował w Massachusetts Institute of Technology w Cambridge, później jako profesor Uniwersytetu Princeton. W 1957 roku poślubił studentkę Alicję Larde. Wynalazł on niemal równocześnie z Pietem Heinem grę planszową Hex, która zyskała dużą sławę w dziedzinie matematyki. Każdy z dwóch graczy biorących udział w grze dysponuje kamieniami o odmiennych kolorach. Gracze na przemian układają kamienie na wolnych polach planszy, tak, aby sąsiadujące utworzyły nieprzerwany ciąg łączący boki planszy własnego koloru. Wygrywa ten z graczy, który ułoży taki ciąg jako pierwszy. Często stosuje się dodatkową zasadę, mówiącą, że gracz wykonujący ruch jako drugi może zamiast położyć swój kamień na wolnym polu może przejąć kamień przeciwnika, to znaczy zamienić jego kamień na swój.
My business, brother.
Nash cierpiał na schizofrenię paranoidalną, która wcześniej wyłączyła go z życia naukowego.
You always telling me what to do, saying I wouldn't do that if I was you.
Wielu uczonych mogłoby się na nim wzorować i podziwiać go, na pewno osiągnąłby dużo, dużo więcej, gdyby nie choroba.
You run your mouth and I run my business, brother. Just clap your little lips and I run my business, brother.
Historia jego życia została zekranizowana w 2000 roku w filmie Piękny Umysł, w którym główną rolę zagrał Russell Crowe.
Clap your little lips and I run my business, brother. If I follow your advice on how to make dough, I've been in the jail up long ago.
W rzeczywistości choroba miała inny przebieg niż ukazany w filmie.
You run your mouth and I run my business, brother. You run your mouth and I run my business, brother. You run your mouth and I run my business, brother. You tell everybody I'm busted. You talk so much you got me disgusted. But you run your mouth and I run my business, brother.